No elo, mamy święta, więc wszystkiego najlepszego życzę. A co tu się dzieje? Właśnie mamy Wigilię tutaj z ziomeczkami. No i sobie jemy. Właściwie robię ten film głównie po to, żebyście mi zazdrościli, bo słyszałem, że macie lockdowna kompletnego, a ja mam imprezę. No i co tutaj się dzieje? Mamy sobie jedzenie, każdy je. E, mamy wesoły wystrój i muzyka napierdala tak, że uszy bolą. Tutaj pokażę z bliska. Come closer. Tutaj mamy pieczeń wołową z żurawiną. Dwie różne zapiekanki. Tutaj jest kawałek... E... What is it? Turkey, turkey, turkey. Tu jest kawałek indyka. No jakiś tam chleb. Jeszcze zabiorę, e, pokażę, co tutaj mamy na stole takim, z którego sobie można brać.
Guys, I wanted to show. Thank you very much. So, thank you very much for coming. I am doing this instead of.
You should introduce yourself! No i dobra, więc tutaj mamy te zapiekanki. Tutaj mamy kanapkę z łososiem. Tutaj jest e, chleb w, z, z masłem czosnkowym. Tutaj kawał indyka. Tutaj nie wiem, co to jest, ale dobre. Tego nie jadłem jeszcze.
It's okay, everyone
To ktoś tam nazwał e, plackiem plackiem pastucha. Tutaj jest wołowina, a tu groch w sosie.
Everybody, thank you very much for coming. Enjoy a supper made by each and every one of us.
A tam, a tam mamy też przemówienie.
Thanks especially to Hannah and to Franz for organizing this. It was very brave and it was a success so far, if you ask me. Raise the glasses and uh, Merry Christmas, everybody.
Wait, everyone, wait, wait. We would like to thank Squad.